Dzień dobry. Dzisiaj powiemy o tym, w jaki sposób skonfigurować naszą jednostkę FortiGate do roli lokalnego serwera D N S. Logujemy się do naszej jednostki FortiGate. Udajemy się do sekcji System, Feature Visibility i włączamy funkcjonalność D N S Database. Po zatwierdzeniu zmian przechodzimy do sekcji Network, D N S Servers. Utworzymy konfigurację nieautorytatywnego podstawowego serwera D N S. Pracę rozpoczynamy od stworzenia nowej strefy D N S w sekcji D N S Database. W tym celu klikamy Create New. Typ pozostawiamy ustawiony na Primary, bo jak już wcześniej wspomnieliśmy, serwer D N S ma pełnić rolę serwera podstawowego. Opcję View pozostawiamy ustawioną na Shadow. Ustawienia tej opcji określają bowiem dostępność serwera dla użytkowników. Ustawienie tej opcji na Shadow oznacza, że serwer D N S będzie dostępny jedynie dla użytkowników wewnętrznych. Gdybyśmy chcieli, aby użytkownicy zewnętrzni mogli kierować do niego zapytania, wówczas należałoby przestawić tę opcję na Public. Przechodząc do dalszej konfiguracji, w pole D N S Zone wpisujemy nazwę strefy D N S, na przykład firma. Następnie definiujemy nazwę domeny dla strefy, na przykład moja domena kropka local. Dalej ustawiamy nazwę hosta serwera D N S, na przykład D N S jeden oraz kontaktowy adres e-mail i wyłączamy opcję Authoritative. Teraz możemy już przejść do dodawania nowych wpisów dla hostów. W tym celu w sekcji D N S Entries klikamy Create New. Jako typ wpisu pozostawiamy Address A, określamy nazwę hosta, na przykład arch kropka moja domena kropka local. Podajemy adres I P hosta. W naszym przypadku będzie to adres sto dziewięćdziesiąt dwa kropka sto sześćdziesiąt osiem kropka dwieście dwadzieścia kropka dwadzieścia jeden.
Jeżeli potrzebujemy, możemy dodać kolejne wpisy. Po zakończeniu konfiguracji zatwierdzamy wprowadzone zmiany. Teraz musimy określić, na jakim interfejsie będzie nasłuchiwał nasz serwer D N S. W sekcji D N S Service on Interface klikamy Create New. Następnie wskazujemy interfejs sieci lokalnej, w naszym przypadku będzie to interfejs internal. Tryb pozostawiamy na Recursive, co oznacza, że w przypadku gdy nasz serwer nie będzie umiał rozwiązać zapytania, przekaże je do serwerów zewnętrznych. Po zatwierdzeniu wprowadzonych zmian konfiguracja lokalnego serwera D N S jest kompletna. Chcesz zdobyć wiedzę na temat rozwiązań Fortinet? Sprawdź bezpłatne poradniki, subskrybuj kanał i bądź na bieżąco.